Dobra, uwaga, włączam.
Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym na realizację zadania pod nazwą Jaworek, droga dojazdowa do gruntów rolnych. Komisja przetargowa w składzie Jarosław Trześniak, przewodniczący komisji przetargowej, pani Elżbieta Kinial, sekretarz komisji, pani Aneta Potok, członek komisji, pani Justyna Obrał, członek komisji nieobecny, pani Katarzyna Szady, członek komisji, pan Jakub Tasiński, członek komisji, pan Maciej Brandys, członek komisji i pani Beata Czerwińska, inna osoba wykonująca czynności w postępowaniu. Na wstępie chciałem poinformować, że zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie przedmiotowego zadania kwotę 260 tysięcy złotych. 260 tysięcy złotych brutto. Do dnia dzisiejszego, do godziny 10 wpłynęły 4 oferty. Zostaną ponumerowane zgodnie z terminem ich złożenia.
Oferta numer 1 wpłynęła w dniu wczorajszym. Oferta złożona przez Zakład Usług Budowlanych, Drogowych i Projektowych Ryszard Kędzior, 49 340 Lewin Brzeski, Nowa Wieś Mała 26. Odpowiadając na ogłoszenie o przetargu nieograniczonym na zadanie pod nazwą Jaworek droga dojazdowa do gruntów rolnych, po zapoznaniu się z dokumentacją zamówienia cena brutto mojej oferty wynosi 213 589 zł i 50 groszy. 213 589 zł i 50 groszy. I udzielamy 72-miesięcznej gwarancji na wykonanie zamówienia. Oferta numer 2 złożona w dniu dzisiejszym o godzinie 7:18. Oferta złożona przez Eurovia Polska, Spółka Akcyjna, Bielany Wrocławskie, ulica Irysowa 1, 55 040 Kobierzyce. Odpowiadając na ogłoszenie o przetargu nieograniczonym na zadanie Jaworek droga dojazdowa do gruntów rolnych, cena brutto naszej oferty wynosi 240 116 zł i 32 grosze. 240 116 zł i 32 grosze. I udzielamy 72-miesięcznej gwarancji na wykonanie przedmiotu zamówienia. Oferta numer 3 złożona w dniu dzisiejszym o godzinie 9:20.
Oferta złożona przez Budbis, spółka z o.o., spółka komandytowa, ulica Konradowa 1A, 48 303 Nysa. To chyba miejscowość Konradowa 1A. Odpowiadając na ogłoszenie o przetargu nieograniczonym na zadanie pod nazwą Jaworek droga dojazdowa do gruntów rolnych, po zapoznaniu się z dokumentacją zamówienia cena brutto mojej oferty wynosi 250 697 zł i 42 grosze. 250 697 zł i 42 grosze. I udzielamy 72-miesięcznej gwarancji na wykonane roboty budowlane objęte przedmiotem zamówienia. I oferta numer 4 złożona w dniu dzisiejszym o godzinie 9:45. Oferta złożona przez Przedsiębiorstwo Robót Drogowo-Mostowych Drogmost Spółka z o.o. w Kłodzku, ulica Objazdowa 24, 57 300 Kłodzko. Odpowiadając na ogłoszenie o przetargu nieograniczonym na zadanie pod nazwą Jaworek droga dojazdowa do gruntów rolnych, cena brutto naszej oferty wynosi 215 080 zł i 14 groszy. 215 080 zł i 14 groszy. I udzielamy 72-miesięcznej gwarancji na wykonane zamówienie. Dziękuję bardzo.